W 24 serii LEGO dostarczyło nam kilka naprawdę jedwabistych minifigurek, ale żeby zachować perfekcyjny balans, jak zawsze są wśród nich te nudne, które dobrze wiesz, że trafisz w swojej paczce. Po wydaniu miesięcznej wypłaty i wymacaniu ponad setki saszetek w lokalnym sklepie, udało mi się zebrać je wszystkie. Dzisiaj przychodzę, żeby raz na zawsze rozstrzygnąć, która spośród 12 minifigurek jest najlepsza oraz ocenić każdą z nich i umieścić w należnym miejscu na tier liście. Na początku szybko zapoznajmy się z dostępnymi tierami. Tier D. Mamy tutaj przykładowego reprezentanta. Tier C. Nudna figurka, którą w najlepszym wypadku oddasz młodszemu kuzynowi z kolekcją czołgów Kobi. Tier B. Figurka, po której dropnięciu przynajmniej się nie popłaczesz. Tier A. Równie dobrze mógłby być najwyższym tierem, bo wiesz, że lepsze i tak nie da się dropnąć. S tier. Figurka, dla której w ogóle kupujesz saszetki, bo łudzisz się, że dropnie, ale po otworzeniu 20 zaczynasz podejrzewać, że istnieje ona tylko na obrazku. Wszystko jasne? Więc zaczynajmy. <clears throat> W ostatnich seriach minifigurek konsekwentnie pojawiają się ludziki w przebraniach, które posiadają unikalne elementy w postaci strojów zakładanych na głowę. Mam co do nich mieszane uczucia, bo nie można ich za bardzo przerobić na coś innego, a same figurki nie wpasowują się w żaden prosty motyw. W sumie mam jedną propozycję na małą scenkę. Zbudowałem fragment chodnika, na którym prankster przebrany za dinozaura straszy przechodniów, a jego ziomek nagrywa wszystko z ukrycia. Tak, ma on na imię Sylwester. Skąd wiedziałeś? Dużym plusem tej figurki jest ogon. Taki element rzadko się trafia, więc tym lepiej, że w saszetce dostajemy też dodatkową sztukę na zapas. Dokładnie takiej części brakowało mi do mojego fantastycznego Dragonborna. Smoku, jesteś piękny. Dinozaur ląduje w tierze C za swoje ograniczone zastosowanie z małym plusem za ogon. W obecności takiej osobistości muszę uważać na słowa. Chciałbym wyrazić mój zachwyt pomysłem na tę figurkę. Unikalne elementy nadają jej dużą wartość. Szczególną uwagę przykuwa biała peruka, która nadaje się też idealnie dla arystokraty płci męskiej. Przy okazji, korzystając z odwróconej różdżki z Harry'ego Pottera, zrobiłem dla niego elegancką laskę. Zachwyca też nowy odlew, który poszerza wybór, jeśli chodzi o suknie dla minifigurek. Widząc ten element, nietaktowne zwroty same cisną się na usta. Tak się składa, że dama ma wolną rękę, więc przy użyciu kapelusza z Ninjago można szybko skonstruować parasol, dzięki któremu będzie mogła chronić swoją idealnie bladą cerę przed słońcem. Dodatkowe punkty przyznaję za pieska, dzięki któremu jestem o krok bliżej do zgromadzenia całego składu psiego patrolu. Dama zasługuje na wysokie miejsce w tierze A za oryginalny koncept i unikalne elementy. Robot, czy kosmita, czy cyborg jakiś. Nie wiadomo do końca, co to jest, ale pochodzi z kosmosu. Spluwa robota jest raczej minusem, jest ona zbyt złożona i masywna jak na jednoręczny blaster. Na szczęście można wziąć podstawę pistoletu i zrobić z niej własnego gnata. Przy użyciu kijka narciarskiego możemy zrobić bardzo precyzyjny blaster laserowy. Tę szarą część można wczepić na odwrót, dzięki czemu możemy podpiąć do niej talerz i w ten sposób mamy mega klakson. Przy użyciu różdżki z Harry'ego Pottera możemy stworzyć mikrofon szpiegowski, który wyłapuje dźwięki na wielkie odległości. Prawdopodobnie cię teraz słyszy.
A to dopiero początek, bo ten klocek pozwala na wiele więcej, na przykład gwiezdny pistolet dla gwiezdnego czarodzieja, demoniczny pistolet, owadzi pistolet, plujący pistolet. Ale i tak najlepszym ze wszystkich zastosowań jest użycie tego elementu jako miniaturowego wieloryba. Musisz przyznać, że pełen potencjał tego elementu jest przerażający, a to jeszcze nie wszystko, co oferuje figurka. Robot ma też unikalny hełm, pod którym kryje się niestety nie w pełni czarna głowa. Trzeba docenić bogate printy na rękach oraz nogach figurki oraz sam tors, który idealnie nadaje się też do figurek w klimacie post-apo, a o takie części w LEGO nie jest łatwo. No proszę, przetrwaniec właśnie znalazł stary zabawkowy czołg. O Boże, ma atak PTSD. Świat po apokalipsie jest okrutny. Robot zasłużył na trafienie do tieru A za szczegółowe i unikalne printy oraz potencjał do tworzenia kreatywnych splów. Nie oszukujmy się, tej minifigurki mogłoby równie dobrze nie być. Jedyne co się liczy to koala. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się to, że jakiś koleś robi sobie karierę kosztem biednego zwierzęcia. Nie zdziwiłbym się, gdyby za dnia nagrywał słodkie TikToki z koalą, żującą eukaliptusa, a nocą zamykał ją w klatce, żeby spokojnie liczyć zarobioną mamonę. Za dwulicowość i złe traktowanie odbieram mu koalę i zwracam do bezpiecznego rezerwatu, gdzie do końca swoich dni będzie mogła jeść eukaliptusa wtedy, kiedy jej się podoba. Ekolog niedługo zobaczy stosowne pismo, a tymczasem odbieram mu spodnie i czapkę, bo w sumie całkiem mi się podobają. Ekolog leci do tieru B za całkiem fajne ubrania i przede wszystkim unikalny odlew koali.
Sędzina patrzy, jakby chciała złapać za...
Szczerze nienawidzę tej figurki, ale żebym się za bardzo nie rozpędził, zacznijmy od jej plusów. Trzeba docenić ten drip i pochwalić, że ma na łapie całkiem przyzwoitego G-Shocka oraz imponującego smartwatcha na drugiej, ale jednocześnie jest to dowód na to, że coś jest z nią nie tak. Kto nosi dwa zegarki? I w ogóle, co to za spaghetti? W ramach akcesoriów dostajemy piłkę, czyli jedyny klocek Lego, który w żaden sposób nie łączy się z żadnym innym klockiem. To jest zaprzeczenie definicji klocka, równie dobrze mogłoby to być zwykła plastikowa kulka. Dwa płaskie tile bez jakiegokolwiek printu, które mają imitować żółtą i czerwoną kartkę i co prawda dobrze się w tej roli sprawdzają, ale nie dajmy się omamić tej wiedźmie. To nadal są dwa zwykłe płaskie tile. Mogę je równie dobrze wyrzucić do reszty Lego. Gdzie są prawdziwe akcesoria? Jest natomiast jeden sposób, aby uratować tę figurkę, a mianowicie zabrać jej głowę i podarować ją nowej właścicielce. Luźne ubrania, kolorowe włosy oraz odpowiednie stanowisko. I mamy streamerkę. Jej stanowisko wyposażone jest w świetnej jakości aparat, profesjonalny uchwyt na słuchawki oraz ergonomiczny fotel marki Tu mogła być twoja reklama. Teraz nasza sędzina może nieść ludziom prawdziwą rozrywkę i farmić donaty od widzów. Gdyby w nowej pracy za bardzo się denerwowała albo nudziła, zawsze może dupnąć monsterka i odpalić kolejną gierkę. W czasie, gdy nasza naprawiona figurka prowadzi streama, chciałem tylko chwilę ci zająć, powiedzieć, że cieszę się, że znalazłeś ten film, postanowiłeś kliknąć w niego. Jeżeli jesteś fanem LEGO, interesujesz się tą tematyką, to zostaw suba, fajnie będzie jak najszybciej zebrać jakieś grono widzów, dla którego będę mógł nagrywać. A teraz zobaczmy, jak idzie biznes naszej streamerki. Co jest? Sędzina ląduje w D-tierze ze względu na brak unikalnych akcesoriów dla minifigurek oraz mało ekscytujący koncept.
Mamy tutaj do czynienia z naprawdę mocnym graczem. Młody sprawdza się świetnie jako minifigurka sama w sobie. Bogata w akcesoria, w tym dwa naprawdę unikatowe, czyli kaszkiet i proca. Na dodatek oręż ten dostajemy w dwóch sztukach, więc możemy od razu uzbroić jakiegoś koleżkę, żeby gazeciarz nie latał sam po mieście. Motyw figurki jest świetny, wyciągnięty z XIX-XX wieku, oprócz samych akcesoriów ma kozackie printy, w tym na rękach. Dodatkowo wszystkie części gazeciarza można z powodzeniem wykorzystać w innych figurkach. Oto na przykład Jack z Titanica. Kaszkiety natomiast posłużą do stworzenia gangu jak w Peaky Blinders. Ci goście są naprawdę groźni, właśnie sprzątnęli typa, który wisiał im 5 zł. Albo do zbudowania twojego starego fanatyka wędkarstwa. O kurde, chyba coś bierze. Gazeciarz jako pierwszy ląduje w S-tierze, ponieważ działa dobrze jako figurka sama w sobie, ma dużo akcesorii, które do niego pasują oraz każdy jego element łatwo wykorzystać na inny sposób. Do tego wiele części jest unikatowych. Coś cudownego. Wszystko co dobre szybko się kończy, bo niestety twój stary miał córkę. Mała dziewczyna na bujanym koniku to generyczne dziecko, które niczym się nie wyróżnia, a do tego fascynuje się końmi. Brak printu na nogach, tors, który ciężko będzie wykorzystać do czegoś innego oraz typowa powtarzalna twarz dziewczynki z Lego. Włosy są całkiem spoko, można do niej wcisnąć dodatkowy element, na przykład płomień, nie wiem po co. Co by jednak nie mówić o samej figurce, trzeba przyznać, że bujany konik to naprawdę fajny i unikalny element. Idealnie nada się jako wypełnienie dla pokoju dziecięcego albo nada trochę grozy w horrorowej scenie. Minifigurka, która to zobaczy, musi mieć niezły zawał. Mimo wszystko koniara ląduje w tierze D za swoją generyczność i nieciekawość oraz nieuniknioną przyszłość, w której będzie męczyć inne minifigurki opowiadaniami o koniach. Sam bujany konik nie wystarczy, żeby umieścić tę figurkę wyżej, tym bardziej, że wygląda on fajnie, ale nie ma wielu zastosowań.
Kapitanie, proszę się zgłosić, kończy się nam mleko.
Skoro poznaliśmy już traumatyczną przeszłość Benka, to przyjrzyjmy się bliżej jego staremu. Oczywiście figurka nawiązuje do klasycznego astronauty, ale jako że żyję w 2023 roku, nie jestem w stanie widzieć nic innego niż ziomka przebranego za Same elementy, z których jest zbudowany, nie są zbyt interesujące. Wszystko w jednym kolorze, z minimalną ilością szczegółów. Liczy się tutaj przede wszystkim koncept. Plusem jest dziecko, które posiada nawet playing feature, mianowicie można je zdekapitować, oraz urządzenie telefoniczne, na którym chyba gra w jakiegoś Tamagotchi dla astronautów, ewentualnie obserwuje, jakiego kolega ze statku śpi, ale to by było trochę sus.
Astronauta zalicza twarde lądowanie w tierze B, ale to zapewne nie pierwsze w jego życiu. Mały potencjał na wykorzystanie części w inny sposób, w zasadzie mają one sens tylko jako całość. Dziecko i telefon natomiast ciągną ocenę trochę do góry. Postać nawiązująca do niebieskiej frakcji z serii Castle. Super printy na nogach i torsie. Zadbano nawet, żeby miała długą skórzaną rękawicę, na której może siadać sokół. Oczywiście jak na Rangera przystało mamy łuk, niestety brak kołczana ze strzałami. Peleryna ma nietypowy krój, w którym przy szyi mamy więcej skłębionego materiału. Dziwnym wyborem było wyposażenie jej w czerwone włosy, niszczy to trochę imersję średniowiecznego świata. Tak lepiej. Polecam też wariant ze związanymi włosami. Wygląda fajnie. Na sokolniczkę czeka miejsce w tierze A. Szczegółowe printy, rzadka peleryna, odlew sokoła i fajne akcesorium w postaci łuku to bardzo dużo, ale brakuje tu jakiegoś naprawdę unikalnego elementu oraz niestety brak kołczana działa na minus. Kolejny z serii ludzi w przebraniach, jednak ten jest bardziej unikalny niż można sądzić. Nie jest on ubrany cały na pomarańczowo z nakładką marchewki na głowie, czego można byłoby się spodziewać. Pod przebraniem mamy solidną figurkę farmera, a w saszetce są nawet dołączone włosy, którymi możemy zastąpić marchewkowy element. Na dodatek tabliczka z printem, którą może trzymać w ręku i machać do przejeżdżających kierowców, albo wetknąć w ziemię przy swoim straganie. Swoją drogą sprzedaje dziwne rzeczy jak na rolnika. Mam nadzieję, że to nie jest tylko przykrywka, żeby sprzedawać coś innego. Na przykład koperek. Bo dobrze kopie. Nie ma tu fajerwerków, ale zestaw elementów jest całkiem solidny i ma dużą szansę na zastosowanie w innych figurkach. Nawet w formie marchewy znalazłem zastosowanie dla tej figurki, mianowicie wraz ze swoim bratem Grochowem strzegą wejścia do Ohio. Marchewa trafia do tieru B za fajny zestaw części i strój marchewy raczej w formie dodatku, a nie głównego elementu. Skoro taka z niej rzemieślniczka, to niech zrobi coś z tego, proszę bardzo. Z pozoru nie wywołująca emocji minifigurka, a okazuje się, że zyskuje przy bliższym poznaniu. Szczegółowe printy na nogach i torsie to jeszcze nic. Docenić należy, że ma kobiecą twarz, która ma dodatkowo jakiś wyraz, a nie jak 90% kobiecych twarzy w Lego. Mamy też pseudoturban, który może imitować ręcznik na głowie po kąpieli. No i gwóźdź programu w postaci glinianych naczyń. Dostajemy tutaj aż dwie miski oraz jeden kielich. Nie wiem dlaczego, ale widok kielicha w tym kolorze jest bardzo satysfakcjonujący. Na tle złotych i srebrnych pucharów od razu wygląda jak święty graal. Koło garncarskie to raczej nic specjalnego, ale zawsze chętnie przygarnę kilka klocków więcej. Przy pomocy jednego z nich możemy zrobić loda w stalowym rożku, dać robotowi, ale czy to na pewno lód? Garncarka trafia do tieru A za swoje unikalne części składowe oraz gliniane akcesoria, które w końcu udowadniają, że minifigurki nie są snobami, które piją tylko ze złota lub srebra. Co on tu robi?
Dopóki nie zobaczyłem orka, nie wierzyłem w miłość. Jak coś tak pięknego może chodzić po ziemi? Cudowne, szczegółowe printy na nogach oraz na torsie, w tym na rękach. Zupełnie nowy element szczęki, tak idealnie kwadratowej, że giga czad się chowa. Prawdziwie orcza kita na czubku głowy. Trochę nudny miecz, który regularnie pojawia się w LEGO od 10 lat i chyba naprawdę mi już ich wystarczy. Długa tarcza z budzącym respekt printem czaszki trolla oraz krwiście czerwona, naznaczona trudami wielu bitew peleryna. To żadna tajemnica, że LEGO od długiego czasu cierpi na brak klasycznego fantasy wśród swoich produktów, dlatego ten ork jest czymś bardzo rzadkim i pożądanym. Mimo że większość części nie uda się użyć na żaden inny sposób, to i tak bronią się one same w sobie i gdybym dropił nawet dziesiątki powtórek tego orka, to nie narzekałbym. Nie oszukujmy się, jest on takim kozakiem, że sam w sobie bije wszystkie inne figurki z tej serii. Ork zostaje pieczołowicie umieszczony w S-tierze za swój rzadko spotykany na tle dostępnych produktów LEGO koncept, bogate nadruki oraz dużą ilość fajnych elementów.
Tak wygląda ukończona, ostateczna tier lista, a ja muszę Ci powiedzieć, że w tym filmie i w przyszłych filmach na swoim kanale mocno inspiruję się anglojęzycznym kanałem TD Bricks, także jeżeli język angielski nie jest Ci straszny, to serdecznie zapraszam do sprawdzenia jego materiałów, bo są naprawdę świetne. Mówił do Was Poskładany, bo mam na imię Daniel.